Spotkanie z Romanem Ingardenem. Jesienią tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku Tischner zaczął studia pod kierunkiem profesora Romana Ingardena. Był w tym czasie jedynym studentem filozofii w Polsce, któremu pozwolono studiować na świeckiej uczelni, mimo że nosił sutannę. Spotkanie z Ingardenem było spotkaniem z zupełnie innym sposobem uprawiania filozofii niż te, z którymi Tischner zetknął się dotychczas. Ingarden był fenomenologiem, uczniem Edmunda Husserla. Oprócz tego, że omawiał ze studentami klasyczne teksty filozofii europejskiej, szczególnie nowożytnej, często zadawał im też proste pytanie: co państwo widzicie? I wskazywał przedmioty z najbliższego otoczenia. Była to znakomita szkoła myślenia. Tischner zdawał u Ingardena dwa egzaminy: z estetyki i z dydaktyki, propedeutyki filozoficznej. Profesor miał taki zwyczaj, że nie pytał studenta, w jakich językach czyta, tylko mu po prostu zadawał literaturę przedmiotu po niemiecku, angielsku, francusku. Oba przedmioty zdał. Ponieważ część przedmiotów Tischner miał już zaliczonych na A T K, skończył studia wcześniej niż jego koledzy z roku i w marcu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku mógł przystąpić do egzaminu magisterskiego. Pojawił się jednak kłopot. Formalnie nie istniał jeszcze piąty rok filozofii. Katedrę reaktywowano bowiem po przerwie spowodowanej represjami stalinowskimi i władze uczelni nie chciały wydać dyplomu ukończenia studiów. Ingarden, który bardzo dbał o niezależność nauki, poszedł jako dziekan Wydziału Filozoficzno-Historycznego interweniować w rektoracie. Tischner zaczął pod opieką Ingardena pisać doktorat o filozofii Husserla i pojęciu ja transcendentalnego. Wspominał, że temat wzbudzał wesołość u niektórych znajomych, którzy zaczęli go nawet tytułować jego transcendentalność. Niemniej rozprawa została ukończona i obroniona wiosną tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Mało kto wiedział, o co w tej pracy chodzi, przyznawał potem Tischner. Ale Ingarden był uszczęśliwiony, że nie wiedzą, o co chodzi, i mówił, żeby nie myśleli, że filozofia to jest dla przedszkolaków.
Ingarden bywał czasem w Łopusznej, zwłaszcza w okresie, kiedy szukał na Podhalu miejsca pod budowę domu. Ostatecznie dom stanął w Poroninie, a kiedy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Tischner pojechał na stypendium do Louvain, odwiedził Ingardena w Holandii. Rozmawiali między innymi o tym, czego ma szukać w archiwum Husserla. Co tam mam robić? Wśród odręcznych notatek, które pozostały po Tischnerze, zachowały się między innymi wypisy z listów Husserla do Ingardena. Jeden z nich, bardzo znamienny, pochodzi z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Niech Pan będzie przede wszystkim mocny. To, co wy uważacie za narodowe nieszczęście i tak to w sobie przeżywacie, musi przekształcić się w pozytywną moc. I każdy, kto w ten sposób reaguje, jest dla swego narodu boską siłą podtrzymującą naród na duchu. Każdy zgodnie z tym, do czego jest powołany. A Pan jest powołany i Bóg tak chce. Pan nadaje się do tego. Pańskim powołaniem nie jest działalność praktyczno-polityczna. Niech Pan żyje w filozofii i pracuje dla filozofii. Dla godnej, słusznej filozofii, jak to Pan już rozpoczął. To jest pańska sprawa, to jest biegun dla Pana. Tischner o Ingardenie. Do Ingardena przyszedłem z bagażem seminaryjnego tomizmu. Przez pierwsze tygodnie w ogóle nie wiedziałem, o co Ingardenowi chodzi. Byłem przyzwyczajony do innego podejścia do rzeczy. Nastawiony na szukanie przyczyn, skutków, badanie ciągu rozumowania. A tu nagle należało coś po prostu opisać. Przez pierwsze pół roku w trakcie seminarium w ogóle nie zabierałem głosu. Czasami Ingarden wyrywał mnie do odpowiedzi. Kiedy trzeba było dokonać interpretacji tekstu, to jeszcze pół biedy. Ale jak kazał opisywać piec, to włos mi się jeżył. Ingarden uczył filozofii, konfrontując nas bezpośrednio z tekstami klasyków. Doceniał Platona, Arystotelesa, nie odżegnywał się od nowożytności i zmuszał do czytania klasyków w oryginale. Charakterystycznym rysem jego filozofowania było to, że ono od razu wprowadzało w konflikt, w sam środek sporu i zmuszało do poszukiwania racji, argumentów, kryteriów, dzięki którym ten spór mógł zostać rozstrzygnięty. I to rozstrzygnięty nie przez profesora, ale przez studentów.
Pod wpływem seminariów Ingardena zacząłem robić fenomenologiczną analizę na ambonie i udawało się, bo zamiast ludziom rozkazywać, rób to, nie rób tamtego, próbowałem pokazywać głębsze sensy zjawisk. Tomizm zaczął uchodzić ze mnie, bo nie dostarczał narzędzi do rozgryzania tego świata. Pozbyłem się go niczym kołowrotka, który trzeba odstawić do muzeum, bo została odkryta maszyna. Dla Ingardena naprawdę czystą postawą wobec wartości jest postawa, która je urzeczywistnia bez wyobrażenia sobie, że jakieś oczy na mnie patrzą i są gotowe ganić lub chwalić. Jeżeli chcemy przeżyć do dna doświadczenie odpowiedzialności, musimy zgodzić się na heroizm pozostawania sam na sam z wartościami. Być prawdomównym dla samej prawdomówności. Być sprawiedliwym dla samej sprawiedliwości. Być wiernym dla samej wierności. Wspaniałomyślnie, heroicznie, godząc się na jakąś samotność. Autentyczną drogą do wartości według Ingardena była droga heroicznej wspaniałomyślności. Trzeba dawać świadectwo wartościom tylko dlatego, że są wartościami. Ingarden uważał, że jako autor tekstów filozoficznych musi publikować w takich czasopismach, które mają obiektywny, naukowy charakter. Mówił to zupełnie otwarcie. Kiedyś powstał problem w związku z jego wykładem o Edycie Stein, wygłoszonym w mieszkaniu kardynała Wojtyły. Cały tekst nagrano, przepisano i chodziło o to, żeby umieścić go w znaku. Ingarden opierał się bardzo długo. Wreszcie naciskany przez wiele osób zgodził się, ale tylko dlatego, że był to wykład wygłoszony u kardynała. To był ten niemiecki ideał obiektywizmu naukowego, który przecież sprawił także, że Ingarden tak bardzo zżymał się na nawrócenie Edyty Stein. Pisywał do niej per pani, nawet kiedy wstąpiła już do klasztoru. A ona wciąż pytała, kiedy wreszcie zacznie ją traktować jak zakonnicę. Nie akceptował tego jej wyboru, chociaż sądząc po listach, było między nimi coś więcej niż zwykła studencka przyjaźń.
Słowo wspaniałomyślne zrobiło wielką i piękną karierę u Maxa Schellera, a również, jak pamiętam, w wykładach Ingardena to słowo często powracało. Dla Ingardena na przykład postępowanie etyczne z powodów religijnych nie było naprawdę postępowaniem etycznym. Jeśli ktoś jest dobrym dlatego, że oczekuje nagrody w Królestwie Niebieskim, że stokrotnie otrzyma i życie wieczne, to to nie jest jeszcze moralność, to nie jest etyka. Ingarden domagał się zupełnej, absolutnej bezinteresowności, czyli wspaniałomyślności. Mówiąc konkretnie, dlaczego mówisz prawdę? Bo warto. Jest to odpowiedź w stylu Schellera i Ingardena. Bo prawda jest wartością. Dlaczego jesteś sprawiedliwy? Bo sprawiedliwość jest wartością. Dlaczego dajesz cierpiącemu pomoc? Bo miłosierdzie jest wartością. A gdyby ktoś usiłował jeszcze z tego czerpać korzyści, to zdaniem Ingardena byłby to przewrót w dziedzinie wartości. To tak, jakby na przykład Einstein wynalazł teorię względności, aby uzyskać dodatek do emerytury. Aby zrozumieć coś takiego jak to dzieło Spór o istnienie świata Romana Ingardena, trzeba wejść w duchową walkę, która toczy się w Europie. Walkę dotyczącą, najogólniej mówiąc, obecności rozumu w kulturze. Książka ta wyrosła jako jeden z owoców pytania o to, czy my jeszcze jesteśmy rozumni, czy już do końca zgłupieliśmy. W czasach stalinowskich Ingarden był bardzo krytykowany za idealizm. Jeden z polemistów napisał, jak to, on nie wie, czy świat istnieje, a tu pod Krakowem budują nową hutę. Ingarden odpowiedział, że napisał tę książkę, aby przekonać Edmunda Husserla, iż możliwe jest inne traktowanie problemów filozoficznych, niż on to czyni. To pisanie potężnego dzieła po to, aby przekonać jednego człowieka, jest jednocześnie wbiciem potężnego klina w myśl europejską. Analiza dzieł takich jak Spór czy Idee Husserla uświadamia człowiekowi, że zdolny jest on nie tylko do jedzenia czy strzelania, ale także do bezinteresownego myślenia i troski o czystą, może nigdy niezrealizowaną prawdę. Z seminarium Ingardena wychodziło się naładowanym nowym światłem na banalne rzeczy. Bo filozofia, jak mawiał Ingarden za Husserlem, jest nauką o tym, co banalne, ale właśnie w tym, co banalne, łapie się jakieś światło i potem to światło niesie się już w duszy do końca życia. Polega to nie na tym, że się formułę pamięta, tylko na tym raczej, że się nagle wpadło na ten sam punkt widzenia, który ma mistrz. Bo to nie chodzi o to, żeby popatrzeć na tę tablicę i powiedzieć, to jest tablica. Tylko żeby popatrzeć na nią z tego punktu widzenia, z którego ta tablica odsłania całą metafizykę istnienia. To nie chodzi o to, żeby łapać prawdę po prawdzie i recytować jak w podręczniku leci. Tylko chodzi o to, że się łapie punkt widzenia i potem już samemu, nawet nie trzeba podręcznika, bo się widzi to samo, co mistrz, a nawet często więcej. To jest tajemnicze w tej relacji mistrz-uczeń. To jest dziwne, to jest piękne. Bo tutaj nie chodzi o formuły prawd takich czy innych. Wtedy ma się smak prawdy w duszy, prawdy, która przyszła od mistrza. Ale tak przyszła, że ani mistrz o tym nie wie, ani najczęściej uczeń o tym nie wie. Pozostaje w nas po mistrzach jeden ślad, zasada twórczości. Tak się złożyło, że ani jeden pogląd Ingardena nie jest moim poglądem, ale zasada jest ta sama. I w pewnym sensie czuję, że jest ona odziedziczona w jakimś stopniu po Husserlu, poprzez Ingardena. Bo dziedziczy się pewną zasadę, a nie skutki, nie treść. Zasada jest zewnętrzna i na tym tle tworzy się wspólnota. Myślę, że jest coś takiego jak myślenie w pogodzie ducha. I Ingarden to miał.